Cześć, cześć, tutaj eski, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, jak już dobrze pewnie widzicie, robimy ocenianie waszych simek. Także do dzieła. Na pierwszy ogień idzie Marysia z opisem Maja ma trzy stroje w kategorii codziennie, eski, mogłabyś mnie pozdrowić? Jasne, pozdrawiam cię, Marysiu. Okej, Marysia stworzyła Maję. Kulturalna, romantyczka oraz wesoła. Zerknijmy na jej twarz. Ma piegi, ma bardzo ciekawą twarz, w sensie taką podłużną i pierwszy raz chyba widzę taką simkę z podłużną twarzą, która mi się serio podoba. Fajny makijaż, ma to e, rozjaśniacz na nosku, na tych oczkach też ma taki biały cień. Ciemniejsze brwi niż włosy, więc bardzo fajnie. Generalnie podoba mi się ta twarz. Strój też spoko, to jest jednoczęściowy, czy nie? No, znowu nie wiedziałam, że jakieś ubranie istnieje, a mega mi się podoba, jakie są inne warianty. Ty fajne! Będę musiała zacząć używać tej góry. I tego dołu? Jakie ładne! Co jest? Czemu ja jestem ślepa? Ale generalnie ładnie, ładnie. Drugi strój. Wow. O tych rzeczach też nie wiedziałam. Nie wiedziałam, że jest taka bluzka. E, szokujesz mnie, Marysiu, wiesz? W tej chwili. Dobra, trzeci na co dzień. Okej, czyli już taki po prostu jakiś kombinezonik. Spoko, jak najbardziej. We wszystkich ma takie włosy? Nie, tu ma rozpuszczone. Oficjalne, okej, na różowo, jakieś szpilki, makijaż też zupełnie inny wraz z fryzurą, kolczyki. Generalnie ładnie wygląda. Na sportowe, bez makijażu, super. Ej, naprawdę ładna jest ta simka. Strój ma fajny, na pewno da się w nim ćwiczyć. Do spania. Też bez makijażu, rozpuszczone włoski, szanuję. Jakiś sweterek, dłuższe spodenki i królisia. Na imprezę. Okej, super sweterek, który lubię. E, no. Jezu, chcę zobaczyć sylwetkę tej simki, może w kąpielowym będzie pokazana. Fajnie dopasowane buty do bluzki, spodnie uwielbiam. Naprawdę fajna simka. No, fajną masz sylwetkę, figurka mi się mega podoba. I wszystko dopasowane, różowe okulary nawet ma. Na gorący dzień. Okej, jakaś sukienka, kapelusik. Tu ten cień tak wygląda, jakbyś nawet trochę spiekła na twarzy, więc super. A na zimną pogodę. Okej, kombinezon bardzo ciepły, buty, czapka. Wow. Po prostu wow. Ale szczegóły. Tę simkę ocenię na dziewięć na dziesięć. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Od Rybakop Ema. Wow.
Emilia Bowers. Samotniczka, miłośnik muzyki. To będzie pisarka? Tak, to będzie... Nie, to jest geniusz muzyczny, przepraszam. Jest to nastolatka, ma tatuaż, czyli taka trochę buntownicza. Widać, ma jakieś tam te piercing, e, jak to jest? Kolczyki, o. Ma pieprzyk, ma piegi, ciekawe oczy, w ogóle twarz jest bardzo interesująca, podoba mi się. Naprawdę fajna. No. Naszyjnik, wszystko, jakieś bransoletki, super paznokcie, skarpetki. Też duża dbałość o szczegóły tu wleciała. Oficjalne, okej. Nadal taka gotka z niej. W porządku. Fajna sukienka, naszyjnik. Mega czaderska ta simka póki co. Sportowo, okej, da się ćwiczyć jak najbardziej. Jeszcze ma jakiś zegarek taki do biegania, wiecie, z-, związane włosy, y, sportowe buty, skarpety takie, podkolanówki, fajna. Do snu, okej. Tak na luzie mega, związane włosy, bez makijażu, świetnie się prezentuje. Na imprezę, okej, czyli już mniej czarnego, ale tak wiecie, wyjściowo fajnie. Nawet już nie, nie wiem jak mówić, wyczerpałam wszystkie swoje komplementy, bo naprawdę mi się podoba. Do kąpieli, okej, biały strój, tu ma ten, e, przeciwsłoneczny na nosku, co jest spoko, ma aparat na zęby, widziałam. Okej, na nogach też ma lakier, paznokcie pomalowane. Na ciepłą pogodę, okej. Ten strój akurat mi się tak mm, średnio podoba. Ale też ciężko wykminić na ciepłą pogodę chyba coś, ale no nie wiem, ja jestem po prostu mało kreatywna. Ale spoko. I na zimną pogodę. Okej, czarno, jest kurtka, rękawiczki są nawet. E, pierścionki na rękawiczkach. I no, generalnie spoko. Ta simka ocenia na dziesięć na dziesięć. Od Wild Kuna trzydzieści cztery. Opis. Jest świetna. Hashtag eski. Nie wiem, czy to ja jestem świetna, czy simka jest świetna, ale pewnie simka. Dobra. Dzika Kuna trzydzieści cztery. Jula. Kreatywna wegetarianka i rodzinna. Zobaczmy, ma szpiegi, masz aparat na zębach, już raz zauważyłam. E, policzki ma takie duże, że wiecie, jak patrzycie na nią trochę z boku, to tak siu. No, ale tak poza tym to fajna, taka trochę chubby, że wiecie, ma pełniejszą twarz. Mimo że jest trochę szczupła, nawet bardzo szczupła. Ale spoko. Oficjalne. Okej, e, tu jest trochę złoto. E, czarna pomadka, nietypowy wybór, ale pasuje. Chyba że to nie jest czarny, to mnie poprawcie, bo wiecie, no ja zawsze mówię, że ja z kolorami nie radzę sobie.
W ogóle u was dzisiaj też jest tak burzowo? Znaczy ja to nagrywam dzień wcześniej i wy to widzicie dzień potem, jak ja to nagrywałam. Ale przynajmniej dzisiaj, czyli dla was wczoraj, jest strasznie pochmurnie, burzowo, deszczowo, no i jest dość chłodno. Nie wiem. A u was jak było wczoraj, jak jest dzisiaj? No, także tak, e, na pewno jest to galo fajnie dobrane. Ja w życiu bym nie zrobiła nic, żeby te spodnie i ta bluzka były jakoś normalnie wyglądające, a w tym zestawie jest to naprawdę super, ma fajne paznokcie, zegarek. Zobaczmy sportowe. Okej, sportowe, jak sportowe, spoko. O, ma ten tatuaż, delfinka ma na kostce. I tu ma serduszko i to takie ładne. No, ale da się ćwiczyć. Szkoda, że jest makijaż. Do snu królisia. Jakaś dłuższa koszula. Wszystko git. O, makijażu nie ma. No to spoko. Na imprezę. Taki e, jednoczęściowy stroik, jakieś fajne szpilki. Generalnie spoko. Do kąpania, ok. Taki basicowy strój kąpielowy, ale w ogóle te tatuaże mi się fajnie podobają. Moim simkom zawsze robię tatuaże, to nagle mi do nich nie pasują i wychodzi na to, że nigdy nie miałem tatuaży niestety. Związane włosy ma, więc spoko. Generalnie fajnie, ale ona jest umieśniona, a dopiero teraz zauważyłam ten suwak, jak zobaczyłam na to, jakie ma umieśnione plecy i tu ręce od tyłu. Gorąca pogoda, o, sukienka fajna jak najbardziej, jakieś takie normalne trampki. Fajnie, pasuje mi to do niej bardzo. I na zimną pogodę, ok, bluza, spodnie, jakieś takie troszeczkę wyższe za kostkę, buty, żeby było cieplej. Spoko jak najbardziej. I w sumie simowie w ogóle nie mają paznokci, jeśli my ich nie damy im. Wygląda, jakby nie miała, chociaż nie wiem, może za daleko od ekranu siedzę i nie widzę, ale wygląda, jakby miała po prostu palce bez żadnych paznokci. Yy. Ta simka ocenia na sześć na dziesięć. Tu mamy simkę od Laurix osiem jeden. Opis. Młoda nastolatka, która chce założyć rodzinę eski. Ale nastolatka chce założyć rodzinę już jak będzie nastolatką, czy ma po prostu takie plany na przyszłość? To jest chyba dość ważne pytanie. Więc tak, kreatywna wegetarianka jest nastolatką, oczywiście. Twarz ma bardzo ciekawą, taką dość e, małą, jeśli chodzi o długość, jest krótka. Czarne brwi, a brązowe włosy. Włosy w kitkę, jakieś te... E, zawsze znam słowo rings, chyba że jest źle wymawiam, bardzo prawdopodobne jest to. E, kolczyki, o, tego słowa zawsze zapominam po polsku, nie wiem. Ubrana, bardzo fajnie pasują te buty do swetra, spodnie bardzo lubię, więc jak najbardziej polecam. Um, oficjalnie długa czerwona suknia wystrzałowa, jak na jakąś galę, gdzie chodzą aktorzy i odbierają nagrody, spoko. Ona miała makijaż, tu nawet jakiś ten na tu. To sportowy ma inny makijaż, ale ma makijaż, co mi się średnio podoba. A, spodnie okej, generalnie da się ćwiczyć, ale to nie jest mój ulubiony strój.
Do spanka fajny strój, sama bym w takim spała. Może niekoniecznie długi rękawek, chociaż zimą, jak mam tak piekielnie zimno w pokoju, to może bym się podkusiła. Oczywiście królisia. Na imprezę fajny sweter, spódnica super, rajstopki nawet dodane, proszę, proszę. I butki, więc ten strój mi się podoba. Kąpielowa. Coś mi nie gra w jej sylwetce, ale nie wiem co. E, no, strój kąpielowy jak to strój kąpielowy. Jest git. Na gorącą pogodę sweterek, spodenki i klapuchy. Czyli spoko. Bransoletki jeszcze ma oczywiście, okularki, co jest fajowe. A na zimną pogodę, ło, Panie Boże, nie spodziewałam się tego tak nagle, ale ogromny kombinezon, długie buty, rękawiczki i czapucha, wszystko jest naprawdę na taką zimę, na narty zaplanowane, na pewno będzie jej mega ciepło, niezależnie od temperatury. Tę simkę oceniam pięć na dziesięć. Od Wiki dwa. Simka na odcinek eski jak urocza. Simkę starałam się stworzyć z jak najmniejszą ilością dodatków. Nie przejmuj się, Wiki. Na razie nie mam tylko e, wilkołaków i ślubnych historii, ale doceniam starania. Opis po angielsku, słuchajcie. Amanda is a normal sim in a big city. She wants to have so many friends and change her life. Can you help her? Czyli po polsku. Amanda jest normalną simką w dużym mieście. Chce zdobyć mnóstwo nowych przyjaciół i odmienić jej życie. Czy jej pomożesz? Nie oceniajcie mojego angielskiego plox. Zobaczmy. Normalna simka w wielkim mieście. O, Amanda Ground. Wesoła perfekcjonistka niezdarna. Twarz, ale twarz jest inna. Powiedziałabym, że dziwna, ale nie jest taka dziwna. Jest bardzo ciekawa. Podoba mi się. Nie wiem dlaczego, ale podoba mi się, naprawdę. Wow. Jest ruda, a ma czym oddychać. No w sumie trochę na czym siedzieć też, jak tak patrzę. <laughs> Ubrania spoko na ten co dzień. A to jeszcze mamy jakieś, to sobie zajrzymy do na co dzień. Mogę sobie przewinąć akurat te listy, jak tu mam. Okej, to też fajne. Fakt, faktycznie wygląda jak taka miastowa simka. No ma, ma ten klimat, serio. I trzecia? Okej, tu bardziej już tak po domu czy na zakupy, ale nie wiem, pasuje mi to do niej. Jest fajna, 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 naprawdę. Okej, tu oficjalna czerwona suknia a la Bella Ćwir, zawsze na propsie. Czerwone pazurki, leczki, inny makijaż, też spoko w nim mega wygląda, naprawdę ładna simka, podoba mi się mega. Sportowe da się ćwiczyć, makijaż ma, ale okej. Okay. Fajna, fajna bluzeczka, fajne to wszystko. Do spanka po prostu w bieliźnie se chodzi spać, okej. Okay. Rozumiem to doskonale, też miewam takie dni.
Imprezowe kabaretki. Ulala. Butki, fajna, odblaskowa sukienka, jeszcze naszyjnik, do tego duże kolczyki. Super, super. Kąpielowa. Mm, no spoko, pasuje i pod włosy na pewno. Sylwetkę ma fajną. O, bez makijażu jest. Czadzior. Okej, gorąca pogoda, kapelusik, świetna sprawa, bardzo dopasowana sukienka pod ten kapelusik, jakieś kwiatuszki, wiecie, motyw lata, wiosnę, buciki też takie na ciepłą pogodę, spoko, na zimną. Okej, czyli taka miastowa zimna jesień czy zima. W ogóle mi się ta simka kojarzy z takim, nie wiem, z Nowym Jorkiem. Jakby se chodziła po Nowym Jorku gdzieś. Tak mi się kojarzy mega, naprawdę ma jakiś taki super vibe ta simka. Podoba mi się bardzo. I ta simka oceniana dziesięć na dziesięć. I weźmy sobie ostatnią simkę na ten odcinek. Jest to simka od Jadzi trzy jeden cztery dwa. Opis na odcinek dla Eski. Bardzo dziękuję. Jaka jest młoda, dorosła, towarzyska wegetarianka, jest chlubna, jest botaniczką, tak, niezależny botanik. Piegi, bez aparatu, duże usta, ma duże oczy i jak na moje oczy aż za duże, ale usta są mega spoko. Nosek też jest fajny, brwi ciemniejsze od włosów, spoko. Moje zwykle też tak wyglądają, bo ja jestem blondynką i ja niestety mam takie brwi, że mam je oczywiście, ale ich prawie w ogóle nie widać, jak są niepomalowane, więc no maluję sobie i potem wychodzi, że no trochę ciemniejszy kolor mam tych brwi niż włosów, ale przynajmniej je widać. Okej, zobaczmy tak. Mm. Sweterek, spódniczka, spoko, te buty mi jakoś średnio leżą akurat. Znaczy drugi strój, oj, nie mam jakichś dodatków? Czy co tu się wydarzyło? Nie widziałam tego powiadomienia, że nie mam jakichś dodatków, ale nie wiem. Okej, tu już makijaż, włosy związane. Okej, ciekawe to jest na pewno. Nie wiem, czy mi się podoba w tym wydaniu ta simka. Chyba tak średnio, ale zobaczmy sportowe, jeszcze trochę przed nami. Okej, tu już fajniej wygląda bez tego makijażu. Ten makijaż miałem trochę zepsuł w tamtym ubraniu, ale git. E, związane włosy, znaczy no tu nie ma makijażu chyba, mam nadzieję. Da się ćwiczyć jak najbardziej. A tak w ogóle to jest Natalia Dobra Dusza. Jest wysportowana, pokażcie jej sylwetkę, no jest wysportowana, widać te mięśnie. Do spanka nierozczesane włosy, jakieś takie, wiecie, że tu są jakieś takie gęstsze, czy takie potargane, lekko laczuszki, kombinezonik, spoko. I bez makijażu. E, na imprezę, wow, laseczka.
Ale ładnie wygląda w tym makijażu i te, ta fryzura świetnie wygląda w tym, serio. No. No to na razie tylko ten oficjalny strój tak mi się jakoś niezbyt podobał. A tak, to mega gitara jest w ogóle, jaki ma tyłeczek. Zobaczmy w kąpielowym. No ma, no jest umieściona na trzaj, to przyznać, ma nawet okularki do kąpielowego, żeby się gdzieś opalać. Włosy bardzo związane do góry. E, no, generalnie mega spoko. Zobaczmy na gorącą pogodę. O, też kapelusik plus okularki plus sukienka, motyw kwiaty, jakaś bransoletka. Widzę pazu-, pazurki pomalowane, buty na ciepłą pogodę, wszystko git. A na zimną? O, też tak bardziej, że bluza, spodnie, jakieś bus-, buty za kostkę i czapka. Już się powtórzył ten motyw chyba w tym odcinku nawet. Ale mam krótką pamięć, więc <laughs> mogę się mylić. No ale cóż, e, jak najbardziej fajna simka. I tę simkę oceniam na siedem na dziesięć. Także dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, jeśli chcecie, aby Wasza simka została oceniona, wrzućcie ją do galerii i w opisie dajcie hashtag eski dwa. Koniecznie eski dwa, bo simki z hashtagu eski oceniam tylko do tych, które były wrzucone do dwudziestego trzeciego czerwca, a reszty nie ocenię, bo jak mówiłam, macie wrzucać od tej pory na eski dwa i jak rozprawię się z tymi z, z, z hashtagu eski, to po prostu zabiorę się za te z hashtagu eski dwa, aby to miało ręce i nogi i aby każdy na pewno mógł być na odcinku, abym każdego simka oceniła. Także jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji. A ja się widzę z Wami niedługo. Do zobaczenia i cześć!